Witajcie, zapraszam Was serdecznie na zajęcia teatralne do Białołęckiego Ośrodka Kultury. Są to zajęcia TEATRU HAK i SZLAK, są to dwie grupy wiekowe. Ja jestem nową instruktorką, nazywam się Karolina, prowadzę zajęcia od grudnia. Chcielibyśmy trochę rozbudować nasze grupy, także czekamy na Was, słuchajcie, na nowe twarze, nowe osoby, nową energię. Jesteśmy Was ciekawi. Zajęcia polegają głównie na improwizacji, odgrywaniu scenek, ról, używaniu scenerii pokoju, z zamieniania tego pokoju w nowe miejsce, używania jakichś rekwizytów czy kostiumów, które możemy stworzyć z rzeczy, które mamy pod ręką. Przede wszystkim chodzi nam o dobrą zabawę, swobodną atmosferę i miłe spędzenie czasu, także będzie nam super miło, jak dołączycie i po prostu podziałamy razem. Także zapraszam Was, środy godzina 16, Teatr HAK i środy godzina 18, Teatr SZLAK. Do zobaczenia.